Witam kochani, dzisiaj jest 10 dzień stycznia 2022 rok. Chciałem poruszyć różnicę między panowaniem a królowaniem. Jaka jest różnica między... No, bo chodzi o to, że jak znamy różnicę, potrafimy oddzielić kłamstwo od prawdy od kłamstwa. Czyli tak, chodzi o to, że wszyscy chcą panować i tu jest taki wersecik 2 Koryntian 1:24, Biblia Warszawska. Nie jakobyśmy byli panami nad wiarą waszą, ale iż jesteśmy współpracownikami waszymi, abyście radość mieli, albowiem wiarą stoicie. Tu są dopisane wersety, można sprawdzić. Efezjan 4:5, jedna wiara. Tutaj mamy w Rzymian, apostoł Paweł do Rzymian, do pogan, nieznających Boga, do barbarzyńców napisał tak. 15:18. Nie odważę się bowiem mówić o czym, czego Chrystus nie dokonał przeze mnie, aby przywieść pogań do posłuszeństwa słowem i czynem. Czyli wiara to jest posłuszeństwo. Mateusz 17:5. Jego słuchajcie. Ojciec Chrystusa tak mówił i kto nie słucha Chrystusa, no to jest bez wiary, tak, bezbożnym. Bo Chrystus jest najważniejszy teraz jako nauczyciel, ojciec, zbawca. I tutaj Rzymian 1:5, przez którego otrzymaliśmy łaskę apostolstwo, abyśmy dla imienia Jego przywiedli do posłuszeństwa wiary. Posłuszeństwa wiary wszystkie narody. I teraz wszystkie narody, państwa, panowanie diabła właśnie się kończy i oni muszą przyjąć Chrystusowa, królować znaczy służyć, królestwo, które przyszło. I tu jest prawdziwa wielkość. Powstał też spór między nimi o to, kto z nich uchodzi za największego. On zaś rzekł do nich, królowie, czyli państwa, panowie narodów panują nad nimi, a władcy ich są nazwani dobroczyńcami. Łukasza 16:15, ale Bóg zna ich serca. Wy zaś nie tak, lecz kto jest największy wśród was, niech będzie jako najmniejszy, a ten, który przewodzi, niech będzie jako usługujący. No Chrystus służył, nic nie posiadał, ale przykład miał doskonały i tak dalej. Któż bowiem jest większy, czy ten, który u stołu zasiada, czy ten, który usługuje? Czy nie ten, który u stołu zasiada? Lecz ja jestem wśród was jako ten, który usługuje. Chrystus usługiwał, pokazał wzór do naśladowania, 1 Piotra 2, 27-25. Wy zaś jesteście tymi, którzy wytrwaliście przy mnie w pokuszeniach moich, a ja przekazuję wam królestwo, jakie mnie Ojciec mój przekazał. Ojciec Chrystusa nie jest naszym Ojcem, jest naszym dziadkiem i On, Chrystus jest królem, bo jak poszedł do nieba, to jego Ojciec go ustanowił królem.
Po zmartwychwstaniu, po 400 dniach i po 10 dniach, jak dostał nominację od swego Ojca, w dzień Pięćdziesiątnicy zesłał Ducha Prawdy, nie Ducha Świętego, Ducha Prawdy w postaci języków ognia. I Chrystus nas chrzci Jego prawdą i ta prawda właśnie teraz wyjdzie na jaw i ona zwycięży. Także Mateusz jeszcze 20 rozdział też jest napisano o tej prawdziwej wielkości od 28, 25 do 28 tutaj. Czyli chodzi o służenie prawdą, pomocą, miłością. Miłość jest po prostu składa z tych małych rzeczy właśnie. Tej prawdziwej miłości, która teraz oziębła, bo drugi Tesaloniczan, drugi rozdział. O, Tymoteusza, zobaczcie, to się dzieje właśnie, że oni bajki słuchają i tych fałszywych przywódców, którzy im obiecują właśnie no, królestwo, a jak faryzeusze do ciemności prowadzą. Tu jest te bezprawie, zobaczcie, że mówią, że prawo mają, ale w ogóle nie znają tego prawa. Chcą być nauczycielami prawa, ale są bezprawiem. Także wszystko zmierza do końca upadku kłamstwa i bezprawie będzie obnażone, jeśli my mówimy prawdę, bo się kochamy nawzajem, to się ostrzegamy miłością, prawdą Chrystusa. Jakuba 5 rozdział 19-20. Umiłujmy prawdę Chrystusa i żyjmy w Jego Królestwie. Iskra z Polski. Dla wybranych. Ewangelia Jana 4 rozdział od 14 do 24. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie, gdzie dwóch albo trzech zebranych w imię moje. Mateusz 18, 15 do 20. Czyli jak mówimy coś do brata, do siostry, mamy problem, to prosto w oczy mówimy, a nie obrabiamy tyłek. Nie plotkujemy. Mówimy do źródła, wtedy kochamy się jako bracia i siostry w Chrystusie. Rzymian 5:19. Błogosławię.